Jeśli budzisz się dziś, czując pustkę w sercu, jeśli wydaje ci się, że jesteś odcięty od miłości Bożej, to nagranie jest dla ciebie. Istnieje sposób, aby każdego ranka wstawać przepełnionym obecnością Boga. Zostań do końca, bo poznasz modlitwę, która odmieni każdy twój poranek na zawsze. Kliknij łapkę w górę i subskrybuj kanał, ponieważ to, czego się nauczysz, może całkowicie zmienić twoje życie duchowe. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie w tym poranku spragniony Twojej miłości. Moje serce jest jak wyschnięta ziemia, która woła o deszcz. Czuję się pusty, oddalony, jakby Twoja miłość była gdzieś daleko. Ale wiem, że to nieprawda. Wiem, że Twoja miłość jest tutaj, teraz, czekająca, aby mnie wypełnić. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, że przyszedłeś, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Proszę Cię dzisiaj, wypełnij mnie swoją miłością tak bardzo, że będzie ona przelewać się na innych. Niech Duch Święty spłynie na mnie jak rzeka żywej wody. Niech moje serce stanie się naczyniem Twojej miłości, tak pełnym, że nie będę mógł jej zatrzymać dla siebie. Otwórzę wszystkie drzwi mojej duszy. Usunę każdą blokadę, każdy grzech, każdy lęk, który powstrzymuje przepływ Twojej miłości. Chcę żyć przepełniony Tobą. Chcę, aby każde moje słowo, każdy gest, każdy czyn był przesiąknięty Twoją miłością. Napełnij mnie, Panie. Przepełnij mnie. W imię Jezusa. Amen. Lewis rozumiał coś fundamentalnego o chrześcijańskim życiu, czego wielu ludzi nie rozumie. Że chrześcijaństwo nie polega na przestrzeganiu zasad czy wykonywaniu religijnych obowiązków. Polega na byciu napełnionym, a nawet przepełnionym miłością Boga. Lewis pisał, że jesteśmy jak małe naczynia, a Bóg jest oceanem. I jego pragnieniem nie jest tylko dotknąć krawędzi naszego naczynia, ale całkowicie je wypełnić, aż zacznie się przelewać. To jest obraz, który powinniśmy mieć każdego ranka. Nie wstajemy, aby przetrwać kolejny dzień. Wstajemy, aby być napełnieni tak bardzo, że miłość Boża będzie się z nas wylewać na każdego, kogo spotkamy. Lewis często mówił, że nie możemy dać innym tego, czego sami nie mamy. Jeśli nasze własne naczynia są puste, jak możemy nasycić innych? Ale gdy jesteśmy przepełnieni, stajemy się źródłem życia dla wszystkich wokół nas. Ale jak to wygląda praktycznie? Jak możemy żyć przepełnieni Bożą miłością?
Lewis dałby nam prostą, ale głęboką odpowiedź. Zaczynamy każdy dzień od świadomego otwierania się na tę miłość. Większość ludzi budzi się i od razu rzuca się w chaos dnia. Telefon, wiadomości, zobowiązania, stres. I zanim się zorientują, przechodzą przez cały dzień, nie doświadczywszy ani przez chwilę obecności Boga. Lewis nauczał, że pierwsze momenty po przebudzeniu są święte. To jest czas, gdy nasza dusza jest najbardziej otwarta, najbardziej podatna na dotyk Boży. I jeśli w tych pierwszych momentach świadomie zwrócimy się do Boga, jeśli zaproszeni Go, aby nas napełnił, wszystko się zmienia. To nie jest długi, skomplikowany rytuał. To jest prosty akt otwarcia serca. Wyobraź sobie, że budzisz się i zanim jeszcze otworzysz oczy, mówisz w duchu: Dobry Boże, dziękuję za kolejny dzień. Napełnij mnie dziś swoją miłością. Niech pierwsza rzecz, którą robisz, jest zaproszeniem Boga do twojego dnia. Lewis mówił, że to zaproszenie otwiera drzwi. Bo Bóg jest dżentelmenem, nie wtargnąć tam, gdzie nie jest zaproszony. Ale gdy Go zapraszamy, On przychodzi z całą swoją mocą, ze wszystką swoją miłością. Jest głęboka prawda teologiczna, którą Lewis często podkreślał. Że Bóg jest miłością. To nie jest jedna z Jego cech. To jest Jego istota. Wszystko, czym Bóg jest, wszystko, co Bóg robi, wypływa z miłości. I ta miłość nie jest zimna czy odległa. Lewis pisał, że miłość Boża jest jak ogień, jak potok, jak słońce, gorąca, żywa, aktywna, pragnąca nas dosięgnąć. Ale jest problem. My często blokamy ten przepływ. Lewis mówił, że grzech działa jak tama, która powstrzymuje rzekę Bożej miłości. Nie dlatego, że Bóg przestaje nas kochać, ale dlatego, że my zamykamy się na tę miłość. Grzech tworzy mury. Nieufność tworzy mury. Lęk tworzy mury. I za tymi murami siedzimy, czując się odcięci, podczas gdy cały czas ocean miłości Bożej bije o te mury, pragnąc je przełamać. Dlatego poranna modlitwa musi zawierać pokutę. Lewis był bardzo jasny w tej kwestii. Nie możemy być napełnieni, jeśli jesteśmy pełni grzechu. Musimy opróżnić się z tego, co stare, aby zrobić miejsce na to, co nowe. Więc każdego ranka, zanim poprosimy o napełnienie, musimy poprosić o oczyszczenie. Panie, przebacz mi moje grzechy. Oczyść mnie. Usuń wszystko, co powstrzymuje Twoją miłość. Lewis często używał obrazu pustego naczynia. Powiedział, że Bóg nie może nas napełnić, jeśli jesteśmy już pełni siebie, naszego ego, naszych planów, naszych pragnień, które nie są zgodne z Jego wolą.
Musimy się opróżnić. To jest paradoks duchowy. Im bardziej opróżniamy się z siebie, tym bardziej jesteśmy napełnieni Bogiem. I to napełnienie nie jest tylko uczuciem. Lewis ostrzegał przed myleniem miłości Bożej z emocjami. Czasami będziesz czuć intensywną radość i ciepło. Ale czasami nie będziesz nic czuć. I to jest w porządku. Miłość Boża jest rzeczywistością, nie uczuciem. Jest obecna, niezależnie od tego, czy ją czujemy, czy nie. Lewis mówił, że musimy wierzyć w miłość Bożą nawet wtedy, gdy nic nie czujemy. To jest dojrzała wiara. Ale jest coś więcej. Lewis uczył, że miłość Boża, która nas napełnia, nie jest przeznaczona tylko dla nas. Jest przeznaczona do przepływu. Jesteśmy jak rurociągi, nie jak zbiorniki. Miłość Boża ma wchodzić i wychodzić. Ma nas napełniać, a potem przepływać przez nas do innych. I dziwną duchową zasadą jest to, że im więcej rozdajemy, tym więcej otrzymujemy. Naczynia, które się przelewają, są zawsze napełniane na nowo. Więc gdy modlisz się rano, Panie, napełnij mnie swoją miłością, musisz również dodać, i użyj mnie dzisiaj, aby kochać innych. Kogo dzisiaj spotkam, kto potrzebuje dotyku Twojej miłości? Przygotuj mnie, abym był Twoim naczyniem. Lewis wierzył, że każde spotkanie jest boskim wyznaczeniem. Każda osoba, którą spotykasz dzisiaj, może być kimś, kogo Bóg chce dotknąć przez ciebie. I to nie musi być coś wielkiego. Lewis często podkreślał, że Królestwo Boże buduje się w małych aktach miłości. Uśmiech do kogoś, kto wygląda na przygnębionego. Dobre słowo do kogoś, kto czuje się niewidzialny. Akt cierpliwości, gdy ktoś cię irytuje. Akt przebaczenia, gdy ktoś cię rani. To są sposoby, w jakie miłość Boża przepływa przez nas. Lewis również mówił o tym, jak ważne jest, aby pamiętać, że miłość Boża w nas pochodzi od Ducha Świętego. To nie jest coś, co możemy wyprodukować własnym wysiłkiem. Nie możemy zmusić się do miłowania ludzi. Ale gdy Duch Święty w nas mieszka, On produkuje swoją owoc, a pierwszą owoc jest miłość. Więc poranna modlitwa powinna zawsze zawierać zaproszenie dla Ducha Świętego. Duchu Święty, napełnij mnie dziś. Zamieszkaj we mnie. Żyj przeze mnie.
Niech to, co robię dzisiaj, będzie Twoim działaniem we mnie. Niech to, co mówię, będzie Twoimi słowami. Niech sposób, w jaki kocham, będzie Twoją miłością. Lewis wierzył, że chrześcijańskie życie nie polega na naśladowaniu Chrystusa własnymi siłami. Polega na pozwoleniu Chrystusowi żyć w nas i przez nas. Jest piękny obraz w Piśmie Świętym, który Lewis często używał. Jezus powiedział, z wnętrza tego, kto we mnie wierzy, popłyną rzeki żywej wody. Rzeki, nie strumyki, nie krople. Rzeki. To jest życie przepełnione Duchem Świętym. To jest życie, gdzie miłość Boża nie jest czymś rzadkim czy ograniczonym, ale czymś obfitym, czymś niemożliwym do powstrzymania. Ale Lewis również ostrzegał, że to życie wymaga codziennej praktyki. Nie możesz być napełniony raz i myśleć, że to wystarczy na zawsze. Jesteśmy jak telefony, które muszą być ładowane codziennie. Każdego ranka musimy wrócić do źródła. Musimy wrócić do Boga i pozwolić Mu nas napełnić na nowo. Lewis mówił, że to jest dlaczego Jezus nauczał nas modlić się o chleb codzienny. To jest codzienne napełnianie, codzienne odnawianie. I to napełnienie zmienia wszystko. Lewis pisał o transformacji, która dzieje się w życiu, które jest naprawdę przepełnione Bożą miłością. Zmienia sposób, w jaki patrzysz na ludzi. Zaczynasz widzieć ich oczami Boga. Zaczynasz kochać tych, którzy są trudni do kochania. Zaczynasz przebaczać tym, którzy cię zranili. Zaczynasz służyć z radością, nie z obowiązku. Zmienia również sposób, w jaki patrzysz na trudności. Lewis często pisał, że gdy jesteśmy napełnieni Bożą miłością, nawet cierpienie nabiera nowego znaczenia. Nie jest już czymś bezsensownym. Staje się okazją do dzielenia się miłością Chrystusa w środku bólu. Staje się miejscem, gdzie łaska Boża może świecić najjaśniej. Lewis wierzył również, że życie przepełnione miłością jest magnetyczne. Ludzie są naturalnie przyciągani do tych, którzy promieniują miłością Boga. Nie musisz głośno głosić. Nie musisz być religijnym fanatykiem. Po prostu żyjesz przepełniony, a ludzie to widzą. Widzą coś innego. Widzą pokój, radość, miłość, która nie pochodzi z tego świata. I chcą tego, co ty masz. Ale Lewis również przypominał nam o pokoju.
Życie przepełnione Bożą miłością jest życiem pokoju. Nie jest to spokój wynikający z braku problemów. To jest pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. To jest pokój, który pozostaje, nawet gdy wokół jest chaos. Lewis pisał, że ten pokój przychodzi z wiedzy, że jesteś kochany przez Boga, nie za to, co robisz, ale za to, kim jesteś. Jego dziecko. I każdego ranka możesz rozpocząć dzień w tym pokoju. Możesz wstać wiedząc, że nic, co się dzisiaj wydarzy, nie może cię oddzielić od miłości Boga. Żadna porażka, żaden błąd, żaden grzech. Lewis nauczał, że miłość Boża jest nieodwołalna. Jest jak ocean, który nigdy nie wyschnie. I każdego ranka możemy przyjść i być napełnieni na nowo. Lewis również mówił o radości. Radość była jednym z jego ulubionych tematów. Pisał, że prawdziwa radość nie jest czymś, co możemy stworzyć. Jest efektem ubocznym bycia w obecności Boga. Gdy jesteśmy napełnieni Jego miłością, radość naturalnie wypływa. Nie jest to powierzchowne szczęście, które zależy od okoliczności. To jest głęboka, niezniszczalna radość, która pochodzi z wiedzy, że należymy do Niego. Więc jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś każdego ranka wstawał naprawdę przepełniony Bożą miłością? Jak wyglądałyby twoje relacje? Jak wyglądałaby twoja praca? Jak wyglądałoby twoje małżeństwo? Twoje rodzicielstwo? Każdy aspekt twojego życia? Lewis wierzył, że to jest życie, do którego Bóg nas powołuje. Nie życie religijnej rutyny, ale życie intensywnej, przepełniającej miłości. I to życie zaczyna się jutro rano. Kiedy się obudzisz, zanim zrobisz cokolwiek innego, zaproś Boga. Powiedz: Panie, napełnij mnie. Przepełnij mnie. Niech Twoja miłość płynie przeze mnie dzisiaj. I obserwuj, co Bóg zrobi. Lewis obiecywał, że Bóg odpowiada na tę modlitwę. Bo nic nie sprawia mu większej radości niż napełnianie swoich dzieci swoją miłością. Módlmy się razem. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoją niezmierzoną miłość. Dziękuję, że pragniesz mnie napełnić do pełni. Przepraszam za wszystkie czasy, kiedy żyłem z pustego naczynia, próbując kochać własną siłą. Od jutra wybieram zaczynać każdy dzień, otwierając się na Twoją miłość. Napełnij mnie, Panie. Przepełnij mnie. Niech Twój Duch Święty mieszka we mnie tak obficie, że będzie się przelewać na wszystkich wokół mnie. Niech będę naczyniem Twojej miłości, światłem w ciemności, dotykiem Twojej łaski dla tego świata. Oddaję Ci każdy dzień, każdą godzinę, każdą chwilę. Żyj przeze mnie.
Kochaj przeze mnie. Działaj przeze mnie. W imię Jezusa Chrystusa, który jest miłością wcieloną. Amen.